Strony Szczurek, a gram z...
enZi, cześć, jestem enZi, tutaj gram razem z, ze szczurkiem.
Zrespiliśmy się obok wioski.
No, no rozpiliśmy się obok wios wioski. Będzie kowal? Będzie na pewno. Nie ma kowala. Jezu, jak oni tutaj mieszkają w takich dziurach.
Nie wiem. O Jezus Maria.
Ten odcinek będzie ile trwał? Gdzieś tak koło...
Mm, piętnaście minutek?
No, piętnaście minut, gdzieś tak.
Dobra, nie ma kowala.
Dobra, to...
Jezu, ile ty tu, tych tu kosmitów jest. Ja idę po drewno.
To ja idę z tobą, gdzie żeś ty po las? A tam. Widzę cię.
O, jest las.
Gdzie?
O, tam za mną idź.
A.
Dobra, to weź zetnij gdzieś po z dwa drzewa.
A domek będziemy budowali, czy jak?
Nie wiem. Ale teraz jeszcze nie będziemy budowali.
No ja to niestety wiem.
Dwa drzewa zetnij małe. Okej, jeszcze jedno ja zetnę.
Kurde, to choinka? Co to jest?
I
Nie, normalne.
tnę drugie. Ups.
A ja też. <clears throat>
I potem ty, ty będziesz zbierać kobel na rzeczy nam, a ja zbiorę żarcia.
Dobra, dobra.
Dobra, ty weź już załatw nam it, z itemy,
Kurde, gdzieś wpadłem.
a ja nam zrobię chlebki.
Kurde.
Zrób deski. Na potwora gramy.
Dobra, trzy craftingi zrobiłem.
Aha. To zrobimy raczej oddziel... To zrobimy oddzielne domki nam z marchwy. Ups. Ja tnę pola. Dawać marchwy. Jeszcze nie ma. Jak będziesz brać z pola żarcie, to odsadzaj.
Ile trzeba? dziesięć? No, czy ja? dwadzieścia?
No.
Dobrze. Kobelu.
Możesz też cały kilo wykopać, będzie prawie stak.
Po co?
Ja idę jeszcze... Ło, prawie wpadłem do dziury.
Dobra, już.
Wszystkie pola ja nam wykoszę. I ty potem zabijasz zwierzęta. A ja nadal z pól będę brał.
Dobra, patyki. No dwa.
O.
Dobra, już po itemu. Mieczyk. Kilof. Siekiera. Łopata. Drewno. Już mam i ty dla nas.
Okej. To teraz weź mnie, że...
Czekaj, żarcia kurde nie mam.
To chodź do mnie, dam ci marchewków.
Marchewków? Czekaj, sprinta nie mam. Ten wioskami.
Albo chodź, idziesz do mnie?
Mm.
Masz i zrobisz sobie chlebki trzy na razie, dobra? Dałem ci.
Chodź. A czekaj, dam ci itemy.
O, daj no. Trzy kilofy zrobiłeś?
Nie. Czekaj. Och.
Szybko, bo noc się robi, będziemy musieli jakiś domek z... do domku się skryć.
O, już.
Dobra. Dobra, chodź se zbierzesz. Chodź mi szybko.
Dałem ci łopatę?
No, wszystko. Chodź szybko mi pomóż zbierać żarcie tu z pol. Te dojrzałe tylko zbieraj i odsadzaj. To może tu się zatrzymamy.
Co?
Zatrzymamy się tutaj.
Czekaj, chlebek przerobię nam. Albo sobie.
Sobie. Ja mam marchewki. Ty będziesz na razie...
Dobra.
O.
Na tablecie trudno trochę zbierać.
A, patrz, który to odcinek. To jest pierwszy odcinek nasz. Szczurka jest jego.
Przygody. Mam trzynaście trzcin. Dobra, chodźmy do jakiegoś domku. A jeszcze na dole były pola chyba. O tu.
Nie, a no jest.
O, wykoś ty jedno, ja drugie. Te dojrzałe wszystko wykoś. Te niedojrzałe zos.
A nie chce mi się odsadzać.
No odsadzaj. Jak będziemy żyli, jak...
O, przepraszam.
Widzę Subrajserów coś.
Przepraszamy za to. Kur...
Subrajserów mówi.
Subajka.
Kurde, deskę, drewno postawiłem sobie.
Subwa i ers.
No, spoko. Już nigdy nie ocaleję.
Która?
Posadziłem ten. Odsadzasz ty tam?
No, nie mam wyboru.
To chodź tam.
Mam fartę?
Mhm.
Dlaczego, że co odsadzam? Co to jest?
Deski.
O to mi, ja se wywalę, bo to mi nie będzie potrzebne. Mając życie. O. Przydadzą się trzy craftingi?
No.
Ano nawet. Gdzie żeś ty pole?
Dobra, weź i do jakiegoś domku idź.
Ja będę z tobą w domu.
No ja idę już za tobą, widzę Mika. <clears throat> Właź do jakiegoś dużego, byle jaki.
Mika, widzisz? Kurde, żem wpadł w dziurę jakąś, kurde, no.
Ja, pra ja prawie.
Kipa. Jakie brzydkie słowo oni tu są. Brudni ludzie. Brudasy.
Gdzie jesteś? Stoję na dachu.
Cieszę się. A, a na dachu bądźmy.
Nie.
Dlaczego?
Szybko, o, chodź za mną tu do domu. Potwora słyszałem już. A ja nie.
To co, nie umiesz go zabić?
Idziesz? Chodź i, zam i zamknę drzwi.
Siema, downy. Siema, sadniki, o.
Os odejdź. Co nam... Masz to pochodnie?
No.
Daj ja. Szybko.
<laughs>
Patrz. Czary mary. O.
Osadnicy są dziwni. Na razie tutaj się zadomowimy, dobra? Ale przez chwilkę.
Gdzieś obok tej wioski tak będziemy mieszkali.
Przerobili na cukierki.
Mam czterdzieści cztery dechy. Postaw graftinga.
O, tu jest.
O, fajnie. Chleb.
Chleba już nie mogę zrobić. Mam dwie... Mam dwa trzciny.
Mam siedem chlebków.
Tak? Daj mi jeden. Ponad cztery, osiem, dziewięć. Ja mam dwa chleby.
No, się będę się marchewkami żywił.
Tak.
No.
Co chcesz?
Bo...
Jak wyglądam z tym mieczem? Wyglądam jak jakiś cykl.
Ej, jak ty to stawiłeś tu?
No, po ludzku, że taką ładnie, żeby było fajnie. Dobra, kiedy ta... No weź mi tu nie wykaj, bo cię zaraz...
Nie zabijaj ich.
Kurde, kom...
Widzisz jakieś
Po co ty patrz, pa... Ej, patrz, coś ci to przypomina? Zobacz na nos.
O, wiem, wiem.
Pryszcz.
Rozglądaj się za spiderami, bo będzie potrzebny nam łuk się może przydałby, ale nie teraz.
O, tam jest okno. O, widzę górę. A na niej spider. Hmm. Hmm.
Dobra, zrobimy, zrobimy cięcie i gdy będzie stanie dzień, się zobaczymy. Narka. Dobra, nastał dzień, już możemy wychodzić.
Iść. Dobra, wychodzimy z tej kąpieli.
Poszukajmy tego spidera, bo w, w, noc, w nocy zabiliśmy jednego pająka, ale właśnie nam nie dał nitków.
Spiderów. Co jest? Przecież on tu powinien być ciągle.
Tak. Nie?
No. Hałasował. Nie ma.
No ale tyłek nie ma tyłek. Dupa blada. No gdzie ty jesteś?
Nie ma spidera.
Do studni nie wchodź, bo potem nie dasz rady wyjść.
Czekaj, gdzie żeś ty tu jesteś?
O, czekaj, ja idę, może coś tam znajdę fajnego.
Ja nie sprintuję.
Czekaj, no to co robimy?
Nie wiem.
Może to... Może to na tyle już odcinku, nie?
Nie.
Ile? Ile?
Yy, jedenaście, dwanaście minut.
No, no to...
Ej, patrz na mnie, Rafał. To łapkujcie, piszcie komentarze.
To jest pierwszy odcinek.
Zeżra se.
Aha, aha.
<laughs>
Dziwne.
To do kolejnego odcinka. Trzymajcie się
No.
i cześć!
Dobra, nara. Cześć, narka.